To teraz będziemy przechodzić przez labirynt. Właśnie kupujemy bilety i będziemy się... Znajdujemy się przed wejściem do labiryntu. Tak to tutaj wygląda. Poczekamy chwilę, niech tamta wycieczka pójdzie i wtedy my wyjdziemy.
O, kotek już poszedł po labiryntu jabłkowym. <laughs> Znalazł! Co to jest? Moja kopia, nie? <laughs> To wychodź dawaj z tego labirynta. Ciekawe, ile on będzie chodzić po tym jabłku.
No to idziemy po
To teraz idziemy. Kotek ma mapę, po którym my musimy iść.
Tak. Mam nadzieję, że się nie zgubimy.
To wprowadź. Taki mamy labirynt. Ty bacz na mapę.
Czekaj, tu żeśmy... O, i następna droga. Zobaczymy, jak ten... Co? No na razie jeden skręt żeśmy zrobili, co?
A, jest.
Tu i tu będziemy skręcać. No i tutaj jest...
A tutaj nie.
Nie. Pamiętasz kultową bajkę Tom i Jerry, jak miał na imię kot? Tom, tak?
Tom!
No to dobra, odpowiedziała.
Ura! Idę. Ciekawe.
Ty tak patrzysz na tą mapę, że idziemy na oko, kurde, może gdzieś wyjdziemy.
Ty jesteś kierowcą, bo ja w tym w ogóle nie rozumiem w mapach.
<laughs> Ty, trzeba było wziąć długopis i zaznaczać, jak przechodzimy.
No na pewno, mnie nawet Google Mapa ja nie mogę iść.
Aha, to weź włącz sobie nawigację, może wyjdziesz.
A ty chcesz... Ale ja nie umiem po niej chodzić, a ty chcesz mnie po mapie.
<laughs> No.
To daleko my dojdziemy. Do rana będziemy tutaj dłużej.
Patrz, tu zakręt, tam zakręt, zaraz będzie masakra. Będziemy, no, do wieczora. A kiedy ja puszczę drona?
Nie wiem.
<laughs>
Jak nas ratowniki stąd wyciągną.
O, tutaj jest.
Coś tu jest?
Coś jest jakiś tutaj.
No to idziemy zobaczyć.
Tabliczka.
W bajce Bolek i Lolek głównymi bohaterami byli dwaj chłopcy. Który z nich to Lolek? O cholera. Grubszy i niższy, czy chudszy i wyższy? Czy ja nie pamiętam.
Ja nie wiem. Ale ja nie... Już pierwszy cel mój.
Jesteśmy na pierwszej wieży widokowej. I tak to wygląda stąd widok. Teraz będziemy szli na drugi koniec. A później na tą trzecią. W bajce Talabuga główną postacią był żółw, krokodyl, smok. Nie wiem, musimy sprawdzić w Google, <laughs> bo nie wiem.
Ja w ogóle nie wiem.
A, dotarliśmy do pierwszego celu, idziemy szukać drugich celów.
Idę.
I co? Pierwszy cel zdobyty. Zobacz na mapie, jak dojść do drugiego.
Nie wiem, nie pytaj o mnie.
No weź no.
No nie, no skąd ja wiem? My co dojdzie do pierwszej celi? Ile błąkali? 15 minut?
Tak, na pewno.
I dopiero weszli.
Co ty?
Idziemy dalej.
Z 10 minut żeśmy szukali. No.
Nie wiadomo. <laughs>
<laughs> No to trzeba było zobaczyć. Dobra, to ja sprawdzę, która jest godzina teraz. Zobaczymy, kiedy dojdziemy do drugiego celu.
Dobra.
Krecik to bajka polska, czeska, rosyjska. Moim zdaniem czeska.
Ja nie wiem. <laughs> W końcu znalazła w końcu za ile?
Nie. No i dotarliśmy do celu numer 2. A była 15:30, która jest?
Za 20. 10 minut i ja jej znalazła.
10 minut. Z jedynki do dwójki. <laughs> Ta jeszcze sobie poskacz do góry. <laughs> Dobra, idziemy trójki.
Nie mogę, plecak też.
Trójka to tam ta wieża jest.
Tak.
To w tamtą stronę, gdzie jest ta chorągiewka.
O Boże, idziemy dalej.
O, już coraz bliżej. No ale zaraz pewnie będzie tam pomieszane coś, ale blisko już chorągiewka do trójki.
Ale ja przyjmuję, żeby my pytańka. Bo musimy to zaznaczyć, żeby my nie zgubili żadnej deski w pytaniu.
No to dobra, to się cofniemy najwyżej. Co powodował sok z gumi jagód? Super szybkość, super odwaga, super skoczność. Będzie odpowiedź C. Już zbliżamy się do punktu trzeciego, więc już będzie jeszcze tylko jeden punkt, ale udało nam się na 5 pytań odpowiedzieć.
Nie, jeszcze.
Jeszcze nie, jeszcze zakręt.
Zgubiliśmy.
O kur...
Zgubiliśmy.
Ale zaraz będziemy na kolejnej wieży widokowej i zobaczymy z góry, jak tam dojść chyba.
Ale naprawdę zgubiliśmy.
Co ty gadasz?
No, nie w tą stronę.
Ja pierdzielę, to ładnie, żeśmy polecieli za pytaniem i poniosło nas.
Tutaj chyba.
W końcu żeśmy się odnaleźli, trochę żeśmy się pogubili, więc zeszło nam trochę <laughs> więcej czasu.
15 minut.
Zachciało nam się jeszcze pytanie znaleźć.
Trochę żeśmy oszukali, <laughs> ale się udało. Wiemy jakie pytanie. Teraz idziemy na wieżę.
Mam na to nadzieję, że uda nam.
Jak tu nie będzie skrętu na tą wieżę, to masakra. Już jesteśmy zadowoleni, że tak? A tu...
Ura!
Jest, udało się.
Udało się.
Jest, jesteśmy przy trójeczce. Tak sobie łazimy pomiędzy tymi żywopłotami.
O, wieża.
I wchodzimy teraz sobie na wieżę widokową.
A jak my nie wyjdziemy? <laughs>
Kuźwa, ty może tam jest na wprost.
Jak ja tutaj...
No właśnie, trójkę znaleźliśmy, ale nie wiemy jak wejść na wieżę. I znowu szukaj, masakra.
To idziemy szukać tu wieżu.
Jest, udało się, jest wieża.
Ura! No, trochę nie tamta strona. <laughs>
Zaraz zobaczymy jak nie to będzie. Jest, ale dawaj właśnie, pokaż jak <clears throat> kawał drogi żeśmy przeszli.
No to czekaj, bo jeszcze brakowało tamtego, sobie wpadła.
Pa, byliśmy na tamtej wieży. Tutaj gdzie ta chorągiewka. No i teraz jesteśmy przy tej trzeciej. A teraz obróć się.
I nasza cel jest
Jeszcze jest tam, ale jeszcze tam coś było, że do środka można.
i jeszcze centrum. Ale nalaziliśmy
Dobra. No i jesteśmy przy pytaniu numer 6. Brygada RR składa się z wiewiórek, kotów, myszy. Z wiewiórek.
do celu za 4 minuty. A?
No i elegancko, kurde, tutaj szybko poszło. A gdzie indziej?
Ale mamy jeszcze dwa pytania.
Najgorzej było przy trójce. No dwa pytanka, no to najwyżej nie wiem gdzie one są.
Będziemy szukać dalej.
Idziemy dalej. Teraz do środeczka będziemy się zbliżać.
O, no właśnie.
O, i znaleźliśmy kolejne.
Znalazłem
To jest pytanie numer 7.
numer 7.
Muzeum Koziołka Matołka znajduje się w Krakowie, Pacanowie, Warszawie. Mi coś mówi Pacanowo.
Nie wiem, co to jest. <laughs>
No tak, Koziołek.
Nie, Pacanowo.
Czekaj, jeszcze nie zaznaczę. No i dotarliśmy na środek, tak to wygląda. Zaraz puścimy drona i zobaczymy, jak to z góry wygląda.
Mam prostą drogę, to się...
No i wyszliśmy z labiryntu, przeszliśmy go całego.